Ptasie plotki. Usiadła zięba na dębie. Na pewno dzisiaj się przeziębię. Dostanę chrypki, być może głos jeszcze stracę, broń Boże. A koncert mam zamówiony w najbliższą środę u wrony. Jęknęły smutne żołędzie, co będzie, ziębo, co będzie? Leć do dzięcioła, do buka, niech dzięcioł ciebie opuka. Podniosła lamenta sikorka, podobno zięba jest chora. Gil z tym poleciał do szpaka, jest sprawa taka a taka. Mówiła właśnie sikora, że zięba jest ciężko chora. Poleciał szpak do